Witam serdecznie z mojego punktu wiadomościowego. 9 maja, niedziela. Znowu słońce, trzeci dzień pod rząd, koło 30 stopni. No i jest pięknie. Wiadomości teraz o obostrzeniach. Comunidad Valenciana ogłasza, że jest najmniej zakażonym regionem w całej Hiszpanii. 40,5 przypadków na 100 tysięcy. Jest to 5 razy mniej niż średnia krajowa, która wynosi 250. To są cyfry. W maseczkach trzeba nadal chodzić. Ktokolwiek chce przyjechać do Hiszpanii, powtarzam, PCR pełny. Tak chcą i nie mam nic potwierdzonego, że ktoś jest zwolniony, jeżeli będzie miał dwa szczepienia, jedno szczepienie, czy jest uzdrowieńcem. Trzeba robić na dzisiaj przynajmniej. I teraz tak, znoszą następujące obostrzenia. Stan wyjątkowy od dzisiaj zniesiony. Bary, restauracje do 23:30, było do 22. Jako jedyny region w całej Hiszpanii pozostaje godzina policyjna, ale to jest na razie do 24 maja, potem będą kolejne zmiany. I to jest od północy do 6 rano. Głównie chodzi o ludzi, którzy łażą po ulicach, nie czepiają się tak, jak ktoś jedzie samochodem, bo skądś wraca i mógł się spóźnić, także do tego się nie czepiają. W barach już można jeść w środku, z zewnątrz to już było, teraz zwiększyli tylko limity do 75%, tak samo w kościołach, w instytucjach. Było 50, jest 75% pojemności. Hotele ruszają, wszystko rusza i zapowiada się ciekawy sezon letni. Podobno ludzie masowo robią rezerwacje na lato, na apartamenty turystyczne, na hotele. Jak będzie, wszystko się okaże w praktyce. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że wracając na dzisiaj do Polski, nie wiem, kiedy zniosą w Polsce, że po powrocie trzeba mieć przynajmniej test antygenowy, ale jeżeli jeszcze jest, to robią się potężne kolejki. Jeżeli ktoś leci do Hiszpanii na kilka dni, niech od razu zaklepuje sobie, rezerwuje kolejkę na testy na tam dzień czy 2 dni przed powrotem, bo już stoi się nawet po godzinie, mimo że zarezerwowało się kolejkę na daną konkretną godzinę. Także o tym pamiętajcie, żeby potem nie było, bo była taka sytuacja, jak teraz byłem, że ktoś chciał bez kolejki, a to jest system komputerowy, który nie przepuści i wtedy trzeba gdzieś iść do szpitala, przy szpitalach kombinować, a nikt nie chce się stresować na ostatnią minutę. Będę dodawał na bieżąco wiadomości. Czekam na Wasze zapytania na pedro68@tlen.pl i spotykamy się w Hiszpanii. Pozdrawiam.